Hej, cześć, siemanko, z tej strony NesQuikTittle, dzisiaj jest ze mną.
Hugo.
Taki gramy sobie The Wallsy, ja wybieram zestaw górnika. Dalej mam czułość ostrą, czekaj.
Ja łucznika. Dawaj, idziemy gdzieś, chodź.
Dobra, ja nie idę po enchant, bo oni pewnie już pójdą.
Dobra.
To chodź, idziesz za mną?
Tak. Drugi odcinek The Wallsów u mnie na kanale. A, muli trochę.
A u mnie pierwszy, no trochę muli. Dobra, wkopiemy się, myślę, tutaj. Zaraz wskoczysz tylko. Weź, czekaj, właśnie drewna trochę nazbierajmy. Po 5 sztuk.
Muli, bo mi się świat renderuje.
Po 5 sztuk zbieraj drzewa. O, właśnie, escape.
Okej.
Dobra. Po 5 już wystarczy właśnie. Po enchant nie idziemy, bo już poszli. Dobra, jeszcze nikt nie gada. 4 i ostatni kawałeczek. Dobra, ja już mogę się wkopywać.
Ja też.
Dobra, widzisz mnie? Tutaj na górce jestem. Dobra.
Tak, tak.
To zaraz wskoczysz, ja ci powiem już i wskoczysz, bo tutaj będzie ta.
Ale bo mnie zabije.
Nie zabiję, spokojnie. Skacz.
Au.
I kop.
Nie mam kilofa.
To zrób sobie. Tak trudno.
No to daj mi trochę tego.
Właśnie, łap. Łap, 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 łap.
O!
Se przepali i zrób sobie żelazny.
How sweet.
To dawaj jedno moje żelazo, bo podniosłeś, jak przed chwilą wykopałem. Dzięki.
Wow. Furnace. Iron ore.
Nie słychać mnie zbyt cicho, czy podgłośnić?
Iron. No dobrze, a mnie?
Good. Właśnie, może trochę ściszę. A dobrze, są dźwięki.
Wow, co to jest? Jeszcze trochę. O, tak. Dobra. Upsi daisy. U mnie grzmi trochę, więc burza idzie chyba.
Aha, no i...
Wow. Ale grzmoty.
Nagramy odcinek i pójdziesz się schować pod łóżko.
<laughs> Tak.
Tak jak nasz kolega, którego pozdrawiamy.
Tak.
A musiało pod stołem.
A, no właśnie. Dobra, już rzucam żelazo swoje do przepalenia. Mój piec jest na prawo od craftingu, jak coś, na dole. Twój jest nad craftingiem.
Mój jest nad craftingiem.
Wiesz co, może zróbmy jeden piecyk na złoto, może na koksa nam się uda uzbierać, co?
Dobra.
Ile masz złota?
3 rudy.
Good.
4.
Dobra, to na... Fuck. Na prawo od twojego pieca jest piecyk na złoto.
Wow. O, i zaczęło padać.
Mhm.
Mam nadzieję, że mnie przerwie łącza. Też by to było. Ja bym się zezłościł.
O, mam diaksa, nice.
Wow, nieźle pada. Wow.
Spokojnie, Hugo.
Czekaj, ja już zamknę okno.
Dobra, typ ma enchant, może później będzie nam mógł ten.
Przepraszam za to. Fuck, dupę. A się rozpadało. Wow. Nie będę się teraz jarał, ale...
Dobra, typek ma... Słuchaj, typek ma enchant, to później pozwolił nam skorzystać. O, coś mi przymyliło, przepraszam za te lekkie lagi.
Smoczko. Nie chcę się tak bardzo jarać, ale... Jest biało za oknem od deszczu, nic nie widzę.
Co ty się tak tym jarasz?
Dobra, jedziemy dalej.
O Boże. O.
Masz coś do żarcia może?
Nie. Się później zdobędzie. Zaraz pójdę po enchant, żeby sobie kilof zenchantować. Ty tam gnij ze zwykłym kilofem, hehe.
Mamy złotko i moje żelazko.
Oj, kilof mi poszedł, super. Po prostu epic bosko.
Było słychać, jak zamykałem okno, czy nie?
Nie, chyba nie.
No dobrze.
Good. Dobra, ja sobie już robię
Co sobie robisz?
kilofałkę.
Co robisz?
Kilofałkę. Teraz niechcący zamiast diaksowego miecza sobie zrobiłem diaksową motykę.
Bardzo, bardzo, bardzo trudno pomylić. Znaczy bardzo łatwo pomylić. Jak sobie motyka i miecz. A masz jakieś diaksy? Bo ja nie mam. Co? O, mam diaksa. Pierwszego.
Dobra, on chyba mi tu postawi enchant. No stawiaj. Dobra, dzięki. Cia.
A dla mnie...
Dla ciebie nie ma. Dobra, jest. Hugo bzykająca małpa 12.
No jak kilofałka. Dawaj.
Złoto wrzuca jak coś do pieca tam na górę, nie? Do tego, do koksa potrzeba 72 sztuki sztabek złota. Dobra, już dwa diaksy, nice. Nice, nice. Teraz tylko dla ciebie diaksa lotnąć, tak?
Ej, masz jakieś diaksy, bo ja mam tylko jednego.
No to zaraz wykopię, spokojnie. Nie denerwuj się, Hugo. Mam jeszcze 6, mamy jeszcze 7 minut.
Mam dwa kompasy, what?
No bo mój złapałeś, hehe.
Aha, spoko.
Bo wywalałem gówno, hehe.
Jakieś typki tam są.
Do ciebie gówno.
Pan Niebieski i Albert. Kurde! <laughs> Siostra mi do pokoju wbiła.
No spoko.
To nie będzie słychać na nagraniu.
Dobra, mam dla ciebie już drugiego diaksa na mieczyk.
A ja właśnie mam tylko jednego, ale nie mam zbrojki również.
No to żelazną zbroję się robi. Ty drugi raz grasz.
No, a żelazko mi się dopiero przypala.
Ogółem ty chyba drugi raz grasz dopiero w The Wallsy, nie?
Tak.
Świeżak. Wrzuciłeś złoto? Wrzuć złoto swoje całe. Jakie masz? Całe złoto wrzucaj. Nie ma zatrzymywania dla ciebie. Wrzucaj całe złoto. Dobra, wrzuciłeś, jest but. No i ja już mam prawie całego seta, nie? Czy tylko 6 żelaza mi do seta brakło?
A ja mam tylko 8 żelazka.
8 tylko. Hugo.
Ja chyba nie zdążę na cały set.
Spokojnie. Bez nerwów.
Mam tylko 12 żelazka.
No ale ja ci... Jeszcze 5 minut. Jakoś na 2 minuty wychodzimy. Nie wiem, czy nie będę miał lagów jak ten. Jak będą ściany.
No ja właśnie też tak się boję. Jak ostatnio wskoczyłem na gościa z jak z mieczem i mnie zabił, bo mi zlagowało. Tak, dupa.
5 minut. Good. Krowę gdzieś słyszałem na powierzchni chyba. Dobra, do pieca wezmę.
Ej, ja nie mam żarcia, a mam połowę HP od tego spadania.
Trudno. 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 Ja też mam minus 1,5. Trudno się mówi, Hugo. Jakoś trzeba wytrwać tą zimę.
Ej, masz może enchant?
Nie?
No to, ej, bo ja chcę sobie zaenchantować.
No to typek ma.
To poproszę tutaj.
No on się tepać nie może, chyba żebym od niego na chwilę pożyczył enchant. Żeby dla kolegi dać.
No to pożycz może?
Spokojnie, bez nerwów. Wszystko w swoim czasie, Hugo. Nie denerwuj się.
Chcę zrobił już część zbrojki.
Mam już trzeciego diaksa. Tak to bym miał czwartego, ale oczywiście muszę tobie oddać. Jednego żelaza mi brakuje. Fuck shit. Fuck shit. Ile użyć? 3. Musi mi... Ha!
Mi brakuje 5.
Mi do kilofa zabrakło.
No, już mam. Nie, jeszcze 2 mi brakuje, kurde.
Dobra, mało żelaza nam brakuje do tego. Do. Ej, mogę od ciebie jedno żelazo, to ci wlotnę tego. No, wezmę od ciebie, nie pytając się.
Ja potrzebuję jeszcze 2 sztabek na ten.
Moje. Na co?
Na całą zbrojkę.
Good. To może wezmę od niego enchant, jak ty sobie całą zbrojkę zrobisz.
No, jeszcze mam już 2 diaksy, więc na miecz sobie też zrobię.
Na miękko.
Ale nie mogę już zrobić żelaza. Mam dwa, jest dobrze.
To już masz na full seta, tak?
Tak, tylko muszę się przytopić.
A no to ja ci jeszcze oddam jedno.
Bo na portki trzeba 7, tak?
No, 7. No dobra, to ja ci wrzuciłem jeszcze jedno, jak coś.
No, to jest, no to już mam.
Złoto jak masz, to wrzuć, bo mało złota nam brakuje.
No co, no co to?
A koksa.
Okej, już mam full seta. Pożycz enchant od niego. Ja sobie skraftuję ten mieczyk. A i ten diaksowy.
Fuck.
Co? Nie pożyczy mi?
To jest? Sklep, aha, sklep, okej. Łuk, kompas, strzał, okej.
Tepmer Hugo. Dobra. Ej, frajer kradnie te. Kradnie złoto. Jaki plebs ukradł złoto.
Oto typek. Minded.
Fajnie, że nagrywamy, nie? To ten wycinek ten.
To co?
No to wrzucimy na tego. No dobra, wrzucę ten urywek, jak on tutaj zabiera do tego.
Minuta, a ja nie mam enchantu!
Ja mam enchant, tylko niech ten frajer sobie pójdzie. Jaki frajer, patrz.
No daj mi enchant, proszę!
To weź gdzieś pójdź, ja się do ciebie tepnę, idź szybko gdzieś. Szybko, Hugo. Idź gdzieś.
Gdzie?
Nie wiem, wkop się w dół czy gdzieś.
Mam kilofa! Szybko daj mi enchant, proszę!
Tu, jest.
Enchant, enchant, enchant.
Frajer enchant kradnie. Ej, zabrał enchant!
No! Jaki? O nie!
No, dam mu diaksa za enchant.
Jaki frajer!
No, daj. O, MG, ale lag.
To już oddał?
Nie, on złapał. Rzucił i złapał. Dobra, jest. Good, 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 good. Lagi, MG. MG, MG, MG.
Nie będzie tak, protection 1.
Dobra, teraz enchantuję sobie mieczyk. Ajajaj! Knockback 1, Bane of Arthropods.
Piąty dam sobie na... Czy mieczek sobie dam na czwarty, albo na piąty, jak mi się uda. Wow!
Ale ścinka. Dobra.
No, masakra.
Dobra. Czekaj, wezmę od niego diaks. Albo dobra.
Na czwarty dajemy. Nie wierzę w to po prostu.
Co?
Zaenchantowałem mieczek na czwarty i mi wyszło ten Bane of Arthropods 1. O nie wierzę.
Ja mam też to tylko, że jeszcze knockback 1. Dobra, biorę enchant i idziemy, okej? Czekaj. Niech się on posunie, to wezmę enchant.
Dobra, biorę enchant. Idziemy, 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 Hugo. Szkoda czasu.
Ja nie mam tego, hapsa.
Kilofa?
Hapsa.
Hapsa?
No HP nie mam.
Żarcia? A, żarcia? Weź się posuń. Posuń się!
Laga mam.
Typek, posuń się. No teraz ten. Frajerze, posuń się.
Wow.
W dziurę go.
Lag.
W dziurę go! Do dziury, murzynie. No posuń się, Hugo.
O, jak ja mam wyjść, co?
No a kilofa nie masz?
Nie mam.
Usiadź, siedź, siedź. Dobra, nasz, nasz, nasz. Wbijaj tu na górę szybko.
No jak, powiesz mi?
Rozwal jednego stone'a, rozwal jednego stone'a. O boku.
Jak?
Rozwal jednego stone'a ręką.
Tego kobla co jest pod spodem?
Nie, nie kobla, stone'a. Dobra, czekaj. Idę tam do ciebie. Wpłyniemy wodą. A! Fuck. Ja pitole.
Ale lag, wow.
Frajer nie zasługuje na wodę.
Wow.
Hugo, ja ci zrobię tutaj... Ty się tutaj kop, gdzie jest ta dziura. Kop się tu. No.
Ale ja nie mam kilofa.
No tutaj, gdzie jest ta dziura, nie tu, gdzie ja kopię, tylko tu obok. Co ja się wkopywałem wcześniej. Super. Weź się posuń, niech ten frajer się najpierw wkopie. Dobra, wkopuj się, ja się wykopię. Wkopuj się. Zakoblował cię frajer. Jaki lamus. Ty, że złodziej, to jeszcze lamus. Dirta chyba... Fuck, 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 fuck. Posuń się, Hugo, posuń się.
Jak?
Ja pitole. Serio? Weź idź na maksa tam do rogu.
Poszedłem na maksa.
Serio?
Oh god damn it.
Dobra, on nas odkopuje. Ej, jaki frajer! Wychodź, wychodź, Hugo! Skacz do góry!
Pół hapsa mam.
Aha.
Pół serduszka, pół serduszka.
Czekaj, ja teraz wyleję wodę, to wypłyniemy.
Pół serduszka, ja pierdolę.
Hugo, wypływaj, szybko wypływaj, żeby ten frajer nie ten.
Wypłynąłeś? Dobra.
Tak.
Fuck, woda.
Mam pół serduszka!
Czekaj, chodź, bo tam o, są melony. Arbuzy, nie melony.
Ja muszę bardzo uważać. Nie, no to nie spadnę, na pewno nie, bo się zabiję! Wow.
Daje mi żarcie! Czekaj, ja tam już do ciebie idę, on mi dał żarcie.
A, lagi!
Dobra, idę do ciebie, on mi dał żarcie. Stój, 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 bo jeszcze się zabijesz.
Dawaj, hapsa. No i ten pedał zabrał, no nie! Ja jeszcze za mało mam.
Plecy, plecy! Hugo!
Fuck!
Pobijmy dziada, on ma tylko złote te.
Ja mam pół serduszka.
Dobra, klatę miał... A dobra, klatę sobie jego zenchantuję. Protection 1, nice.
Dajcie mi jeszcze jedzonka.
Tu gdzie ty jesteś? Chodź, chodź, tu gdzie ja.
A fuck, to lagi są.
Gdzie jesteś, Hugo?
Uciekłem przed nim gdzieś.
No to wróć! Tutaj już go nie ma, zabiliśmy go, on był słaby. Miał tylko złote buty, złoty hełm i zbroję żelazną.
Idę. Jestem. Daj.
Gdzie jesteś?
Co to było?
Dobra, chodź, chodź. Zjadłeś? Najadłeś się, Hugo?
O. Regeneruje się, nice.
Za nimi creeper, nie? Patrz, patrz, to będzie piękne.
Tylko nie sprintuj.
<laughs> Widziałeś to?
Dobrze.
Ale mieli farta, że nie spadli, nie? Idziesz za mną?
Trzy serduszka, nie.
Jest frajer, jest frajer. Czekaj, wezmę go od pleców. Niczego się nie spodziewał. Dawaj go, dawaj go, Hugo. O nie, łuk ma, łuk ma, fuck, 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 wycofuję się. Mam enchant, dobra, mam enchant. Good.
Trafiłem go. Z takimi lagami to jest...
Z góry jeszcze strzela. Plecy mu zrobię, czekaj. Klepią mnie, klepią mnie. Ej, plecy mi Fuck, fuck, Hugo. Hugo! Fuck! Dedłem.
Ja też.
Dobra.
Ale
Także to chyba by było na tyle.
ja wpadłem w jakąś dziurę i spadłem poza mapę.
Dobra, także dzięki za oglądanie. Tutaj był NesQuikTittle oraz...
Mr. Hugo Bzyk 12.
Także dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie. Na razie, pa, cześć.
Cześć.